Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Cuda się dzieją. Ostatnio ogłosili, że dziewiętnastka będzie traktowana jak zwykła infekcja, jak zwykła grypa. No po 2 latach uciśnienia, takiego miażdżenia mózgu, miażdżenia umysłów obywateli, degeneracji totalnej społecznej, oderwania od rzeczywistości. Tak w jeden dzień, po prostu w jeden dzień uznali, że to wszystko musi wrócić do normalności. Śmieszne, bo jeszcze chyba na początku lutego, kiedy nic nie działo się na wschodzie, no to pamiętam, jak Lewica chciała zmusić wszystkich Polaków do przyjęcia preparatów, zmusić wszystkich do noszenia maseczek, a teraz nagle wszystko znika, nic już się nie dzieje. Ja się zastanawiam, co tam z tymi wszystkimi medykami, którzy mieli te dodatki, medycy, służba zdrowia, która nagle się wzbogaciła, mogli sobie wreszcie pospłacać kredyty, mogli sobie zaciągnąć nowe kredyty, mogli sobie pokupować jakieś samochody. Ciekawe, co teraz zrobicie, no bo teraz już dodatków nie będzie od 1 kwietnia. A mało tego, bo prawdopodobnie przed świętami słowo pandemia zostanie całkowicie wycofane. Już nie będzie nic. Tak nagle, nie? Nagle przez 2 lata nie mogli się uporać z żywiołem, przez 2 lata maglowania, tępienia, gonienia, ile wlezie, mandaty leciały za maseczki i tak dalej. A teraz nagle wszystko puszcza, nawet Austria, która jeszcze nie tak dawno, przecież tam było zmuszenie, były różnego rodzaju kary. Teraz Austria wszystko zakończyła i nagle też przyjęła nowych mieszkańców. Już nie ma, nie? Nie ma. Po prostu odeszło. To takie pierdoły, że nagle się skończyło, no to można opowiadać jakimś naiwniakom, natomiast osobom, które mają szerokie horyzonty, osobom, które są zrównoważone i mądre, inteligentne, no to chyba taki bajeczek się nie wmówi, bo wydaje mi się, że po prostu teraz wyszło szydło z worka i okazało się to, co przeciętny Polak i obywatel innego państwa myśli. Dobra, kończymy ten wstęp. Nadmienię, że ten Niedzielski, ten syntezator mowy ostatnio dostał nagrodę za jakiegoś tam wróżbitę czy wizjonera. Dziwne, ponieważ to, co wam zaraz powiem, nijak się ma do tych osiągnięć Niedzielskiego, wręcz przeciwnie. Uważam, że Niedzielski doprowadził do zapaści polskiej służby zdrowia, do zapaści zdrowotnej Polaków, do wyparowania ze świata kilkuset tysięcy. To nie są małe liczby, to są ogromne liczby. Usiądźcie wygodnie, bo to są informacje, które zostały całkowicie przemilczane przez jakiekolwiek media w Polsce. Polska jest z najwyższym wskaźnikiem nadmiarowych zgonów w Unii Europejskiej. I to są informacje publiczne, to są informacje organizacji różnych europejskich. Teraz widzicie na swoich ekranach mapę Europy, widzicie Polskę.
I Polska jest przerażająco słaba. Polska jest zmiażdżona przez nadmiarowe zgony. To nie jest fikcja, to są oficjalne dane. Ta mapa jest przerażająca. Ja się zastanawiam, kiedy pan Niedzielski się odniesie do tych liczb, do tej mapy, że Polska jest liderem w tym niechlubnym rankingu. Przeczytam wam taki artykuł, jest taki portal 300 Gospodarka. Ten artykuł pojawił się w lutym. Miałem zrobić od razu ten film, ale pomyślałem sobie, że przeczekam trochę. Teraz w tej sytuacji, która ma miejsce, czyli już dziewiętnastki nie ma, Niedzielski otrzymuje nagrody, no to chyba warto o tym powiedzieć, bo to jest istotne. Cytuję. Polska w grudniu 2021 roku osiągnęła najwyższą nadmiarową śmiertelność spośród państw Unii Europejskiej. To jest 69%. Wynika z danych Eurostatu. Wskaźnik ten winduje dziewiętnastka. Eurostat, czyli portal, organizacja, nie wiem jak to nazwać, która prowadzi wszelakie statystyki. Nadmiarowa śmiertelność, czyli wskaźnik wyższej liczby zgonów niż w analogicznym okresie z lat poprzednich w listopadzie i grudniu 2021 roku osiągnął swój szczyt. W listopadzie w całej Unii Europejskiej nadmiarowa śmiertelność była na poziomie 26%, niewiele mniej, bo 23% zanotowano w grudniu. Jednak nie wszystkie kraje wspólnoty, czyli Unii, odczuły nadmiarową śmiertelność w tym samym stopniu. Sytuacja różniła się w poszczególnych państwach członkowskich, w dodatku dość diametralnie. Podczas gdy w Szwecji grudniowy wskaźnik dodatkowej śmiertelności wyniósł 4%, a w Finlandii i Włoszech 5%, na Słowacji i w Polsce było to kolejno 60 i 69%. Tak negatywne wyniki Polska osiągnęła przez większość roku 2021. Podczas szczytu nadmiarowej liczby zgonów w listopadzie 2021 roku wskaźnik Polski był dwa razy wyższy niż średnia europejska. Wynosił prawie 51%. W lipcu 2021 roku nadmiarowa śmiertelność była na stosunku niskim 6%. Poziomie w skali całej Unii Europejskiej. Eurostat porównał te dane ze średnią z lat 2016-2019. Wskaźnik ten wzrósł o 9% w sierpniu. Poprzednie szczyty nadmiarowej liczby zgonów przypadły w Unii Europejskiej w kwietniu 2020 roku 25%, w listopadzie tego samego roku 40% i kwietniu 2021 roku 21%.
Moi drodzy, Polska jest na samym dnie. Jest prawie 70% nadmiarowych zgonów. To jest przerażająca liczba. Najgorsze jest to, że my jesteśmy najgorsi w całej Unii Europejskiej. Po prostu jesteśmy najgorsi. Ja chcę teraz mieć jakąś odpowiedź, jakąś wzmiankę chociażby z Ministerstwa Zdrowia, od pana Niedzielskiego, od tego pana, który otrzymał nagrodę jako osoba, która się zasłużyła, która wiele dobrego zrobiła. To jest nonsens, to jest jakiś kabaret, to jest jakiś film komediowy, żeby ta osoba otrzymała taką nagrodę. Ta osoba pod jej patronatem, pod jej panowaniem w 2021 roku Polska pobiła rekord śmiertelności w zgonach w Unii Europejskiej. Dlaczego o tym nikt nie mówi? Te wszystkie teleporady. Za granicą teleporad nie było przez 2 lata. Ja znam sytuację, nie wiem jak w innych państwach, ale w większości państw Unii Europejskiej tego nie było. Ludzie byli normalnie leczeni. W Polsce zapaść totalna. Jeszcze przed 19 chciałem nawet zrobić o tym film, jak terminy do specjalisty wynosiły tam 10 lat, do 2030. Teraz jest nie lepiej. Teraz jest jeszcze gorzej. Chyba 200 tysięcy osób ponadmiarowych, ponad te wszystkie przeciętne wyparowało. Zobaczcie, tutaj macie teraz drugą grafikę na swoich ekranach, która jest również przerażająca, tak jak ta poprzednia, bo jest to porównanie Unii Europejskiej, czyli średniej Unii Europejskiej z Polską. Zobaczcie, Polska to jest niechlubny rekordzista, to jest przerażające. Te szczyty są przerażające w kwietniu oraz w grudniu. To jest coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca i nie ma żadnych wyjaśnień. Nie ma dosłownie nic, żadnego wyjaśnienia. Jest cisza. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy są usatysfakcjonowani, no wszyscy są nagradzani wręcz teraz. Tak jak Niedzielski, czy też jego poprzednik Szumowski. To jest skandaliczne. To jest ważna informacja, ponieważ Polska jest najgorszym państwem, jeśli chodzi o problem śmiertelności nadmiarowej. Polacy wyparowali, po prostu wyparowali z mapy Europy, z mapy świata, nie ma ich. O tym nigdy nikt nie mówił. Jak ktoś już powiedział, to zwalali na dziewiętnastkę, a to nieprawda, ponieważ w innych krajach też mieli ten problem, jako sobie poradzili we wszystkich państwach. Kto wie, kto wie, nie mam dowodów, ale kto wie, czy nie było im na rękę, żeby osoby starsze, bo tutaj akurat przeważają osoby starsze, żeby opuściły ten świat, żeby teraz w ich miejsce przyszli nowi, młodsi, bardziej tacy przydatni do pracy, do płacenia podatków. Wiecie jak jest, no emeryt jest niepotrzebny. Emeryt to jest osoba, która jest tylko uciążliwa, jest takim kimś niechcianym, bo on już nic nie wnosi, on już nie pracuje, podatków z tego nie ma, trzeba mu płacić emerytury. No to kto jest najbardziej niewygodny dla państwa? Emeryci. Renciści, szczególnie emeryci, bo renciści jeszcze <laughs> mogą wrócić do pracy. Natomiast emeryci już nie. To jest niechlubne. To jest coś przerażającego. To jest coś, co mi jako Polakowi sprawia wiele bólu, bo jak to możliwe, żeby aż tak ponad przeciętną wyskoczyć do góry w tej niechlubnej statystyce? Tego nie da się wytłumaczyć, moi drodzy. Napiszcie, co o tym sądzicie. Te tematy są zamilczane, o nich się nie mówi, bo po co? No połowa lutego, przecież tam później się inne problemy pojawiły, militarne, po co o tym mówić, nie? Teraz nagle koniec, wszyscy są już zdrowi, już nie ma zagrożenia. Ostatnio pojawiło się takie pismo, że oni tam przy tych testach mieli jakieś, że były zakłamane. O, że były zakłamane. No ładnie, nie? Po wszystkim okazało się, że były zakłamane. I to jest oficjalne pismo, które było na nfz.pl, więc to nie są jakieś fake newsy, bo do tej pory było tak, że wszystko, co się powiedziało logicznego, no to było jako fake news, tam szuria, płaskoziemstwo, walki z normalnością, bo wiecie, ludzi o zdrowych zmysłach, którzy mieli coś do powiedzenia, zawsze mówili, że są wariatami, szuriami, tam jakieś strategie prowadzą wobec normalności, nie? Że oni nie są normalni, tylko normalni są ludzie pokroju Horbana, Simona. Teraz nagle już nie ma ekspertów, wyparowali, wszystko w ciągu jednego dnia znika, pojawia się inny problem, tego już nie ma, nie wiem, bo jeszcze nie tak dawno, kilka tygodni temu było straszenie i medialna nawałnica, teraz już nie ma, wyparowało, dziewiętnastki nie ma. Z jednej strony fajnie, można się cieszyć, natomiast to nie jest tak kolorowo, bo pewnie czeka nas coś gorszego. Trzymajcie się bardzo cieplutko, życzę wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, dużo radości, uśmiechu i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam, cześć, pa pa.